Ho, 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 ho. Merry Christmas!
Dzień dobry wszystkim, witamy Was w dniu dzisiejszym, z tej strony Anna.
I Rafał.
Jesteśmy dzisiaj razem, ponieważ dzisiaj jest specjalny dzień, nie tylko Boże Narodzenie, ale mówiłem wielokrotnie na naszym kanale, że jak się coś wydarzy w naszym życiu, to będziemy chcieli się podzielić tym razem z Wami. I dzisiaj nadszedł właśnie taki dzień, nadeszła wiekopomna chwila, ponieważ musimy Wam coś ogłosić, musimy Wam coś powiedzieć i powiedzieć nowinę, jaka jest, jaka nas czeka i z czym to jest związane. Więc dobrze, już nie przedłużam, ale może się domyślicie z tytułu, może się domyślicie trochę z miniaturki, którą zrobiłem do tego filmu. Tutaj jest nasza niespodzianka. <laughs> Nasza niespodzianka, Anna jest w ciąży. W maju spodziewamy się dziecka, także to jest coś, z czego naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeszcze będzie film, na pewno jeden niespodzianka, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, to się dowiecie z innego odcinka. Nie z tego. W tym filmie chcieliśmy tylko Wam to oznajmić i po prostu pochwalić się tą jakże dobrą wiadomością dla nas. No i uważam, że to będzie na pewno jakiś przełom w naszym życiu. Także bardzo się cieszymy, no i czekamy za mną do maja, żeby pojawiło się nasze dziecko. Także no naprawdę jesteśmy szczęśliwi, że doczekaliśmy się tego, i po drugie też jest nam miło, tak jak mówię, podzielić się z Wami tą naszą nowiną. I jeszcze oprócz tego dzisiaj jest Boże Narodzenie, 25 grudnia, dlatego też chcieliśmy złożyć wszystkim najlepsze życzenia, zdrowych, wesołych świąt,
Wesołych świąt!
<laughs> wesołych świąt, żebyście je przeżyli w rodzinnej atmosferze, spędzili je tak, jak sobie życzycie. No i wszystkiego dobrego Wam życzymy, tak? No i oczywiście z okazji nowego roku 2023 również życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Chcesz coś, Anna, jeszcze dodać?
I want to say greetings for everybody and to thank you very much because you are watching us and you subscribe so much our channel.
Okej, a powiedz coś po polsku jeszcze. <laughs>
<laughs> Wszystkiego najlepszego!
I pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich!
Daj mi tego dzwona, ja też sobie podzwonię trochę, żeby nie było.
<laughs>
<laughs> Także tak, to jest tyle z naszej strony. To jest taki krótki film w dniu dzisiejszym, bo co można więcej powiedzieć, każdy ma swoje zajęcia święta, także nie przedłużamy. No i jeszcze raz wszystkiego dobrego i żegnamy się z Wami i zapraszamy na nasze następne filmy. Pa, pa!
Pa, pa!